To ja jestem marginesem społecznym. Popek. Jesteś skończony. Żadne oświadczenia, żadne kajania, żadne to, że byłeś naćpany, ci kurwa już nic nie pomogą. Jesteś skończony w showbiznesie totalnie, wszędzie. A jeszcze jedna kwestia. Odezwały już się głosy <laughs> żelła obrony ciebie. To ja bym, wiecie co, zwrócił uwagę ludzi na ludzi, którzy go bronią. Bo jeżeli ktoś go broni, to w jakim celu? Dlaczego? Z jakich powodów? <laughs> Haha, kurwa. Ja pierdolę. Nie mogę w to uwierzyć, naprawdę. Niesamowite. I to ja jestem marginesem społecznym, ludziska? Naprawdę? Ha. Nawet nie wiem, co powiedzieć. To chyba wszystko. Króciutko, ale musiałem się do tego odnieść.